Ja.
Yes. Thank you very much.
Dankjewel.
Wow!
Huh? Alles droog voor jullie? Ik uh, ga nu pakken.
Halo, halo, ja wiem, że późno. O tej godzinie to już wszyscy śpią.
Oprócz nas.
A jednak ktoś jest. Cześć Adasiu, siemandero Adaś. Siemanko Tobiasz, dziękujemy na zdrówko wzajemnie. Marcinku, halo, halo. Dzisiaj z Piotrem, Scheveningen dzisiaj z Piotrem, jeszcze Robert dojedzie, lecimy poszukać skarbów, co pogubili.
Chyba.
Siemanko Wojtek, wasze zdrówko.
Zimne.
Zimne, zimne musi być. No to Marcinku pięknie, a jak nie śpisz, to znaczy, że co robisz? Ja wiem i dziękuję ci bardzo za to, Marcinku. Ja też tam tradycyjnie, kurczę, co się pojawia, to wiadomo, łapa jest w górę od razu. Co tam u was dzisiaj, jakie plany na dzisiejszą noc albo na jutrzejszy dzień?
Enjoy.
Jest, thank you. Kurczę, wchodzą osoby, wchodzą, jednak ktoś nie śpi, jednak ktoś nie śpi, Peter.
Nie mogą spać.
Tak.
Dodawać do nas.
Tak, zapraszamy na Scheveningen, dawajcie do nas, kurczę, będziemy eksplorować plażę grubą ekipą. No, Marcinku, no, ty to akurat masz w jednym palcu te roboty W K Z-owskie, dlatego pewnie to wszystko spada na ciebie. Marcino, za cztery tygodnie, a w sumie trochę dłużej będę w domu, bo za trzy i pół tygodnia będę, kurczę, w Polsce, ale jadę nad morze na tydzień do Adiego na zlot i tam sobie posiedzieć, pokopać w morzu, poeksplorować, poodpoczywać, a potem będę w domu przez trzy tygodnie jeszcze, może uda nam się gdzieś, kurde, tradycyjnie wyskoczyć.
Opowiadajcie, ludziska, co tam u was słychać, bo nikt nic nie pisze, wszyscy śpią. Dziękuję bardzo, cześć, pozdrawiamy jak najbardziej team. Jesteśmy na Scheveningen, jeżeli ktoś by chciał zobaczyć, tak mniej więcej. Weszliśmy do baru na jakieś piwerko, przed tym zanim zaczniemy eksplorować plażę. Ludzi od groma. Oj, przepraszam, za szybko cykałem. Tobiasz, twój młody dzisiaj cztery ziko na plaży. No ja po pracy byłem w wodzie, po pracy byłem w wodzie się ochłodzić na dwie godzinki. Wpadły dwa piździonki, bez piździonka nie wracam. Wpadł łańcuszek, wpadł kolczyk, ale ludzi było masakra, mogłem tylko na głębokiej wodzie po szyję trochę pochodzić, bo inaczej się nie dało przejść, naprawdę. Dzisiaj trzydzieści trzy stopnie i masakracja. Ludzie wszędzie, wszystkie wody, wszystkie parkingi były pozajmowane, nie było możliwości się wbić. Teraz dopiero przyjechaliśmy na noc z Piotrusiem, dobije jeszcze Robert do nas. Miał być Bogdan i Ania, pozdrawiamy ich serdecznie, jeżeli gdzieś tam coś, kurczę, może zajrzą, ale no nie mogli, nagle się tam nie udało. I idziemy teraz na noc, gdzie ludzie troszeczkę zaczną schodzić z plaży, będziemy śmigać, może coś wpadnie.
Na pewno nie będziemy sami, nie?
Tak, dlatego nie, i na pewno nie będziemy sami, będziemy ryć między ludźmi, bo dalej będą siedzieć.
No, na pewno.
Tobiaszu, życzę ci tam na Pogorii jak najbardziej, kurczę, super fantów, bo tam na Pogorii e, elegancko jest, elegancko.
No tam ten ogień grzebie, nie?
Pozdrawiamy tutaj, nie wiem, czy ukraińskiego jakiegoś widza, bo ja...
Już kogo czekaj. Yy, Dimitri, Dimitri.
No zdrastwujcie, tak. Dymitrija, ja wiem, ale nie wiem, czy Dymitri to jest Rosjanin, czy Ukrainiec.
Aha.
Więc y, Dymitri, zdrastwujcie. <laughs> Lecimy, lecimy dzisiaj na plażę i zobaczymy. Będą fanty na pewno, jakieś fanty na pewno wpadną. Posprzątamy trochę ze śmieci, coś uzbieramy może. Euraczy już wpada coraz mniej, bo niestety wszyscy płacą zegarkami, wszyscy płacą telefonami. Już, już jest naprawdę bida z euro. Pamiętam czasy te pięć lat temu, jak zacząłem tą pasję, jak się przychodziło tutaj na Scheveningen, to dosłownie no dwie, trzy godzinki, ja pamiętam, za parking było zwrócone i zostawało jeszcze w cholerę i tak dalej.
O Jezu. Po stówce się wynosiło.
Tobiaszu, Tobiaszu, piwerko, piwerko, Heinekena lanego, nie, bez reklamowania, ale o, Hajniusia, wasze zdrowie jeszcze raz. Normalnie piweczko, piweczko, trzeba się napić piweczka na spokojnie lanego. A wracając do tego, to naprawdę jakiś czas temu, kurczę, to tutaj było tak, że było naprawdę grubo, grubo. No i nie było nas tylu detektorystów, co jest teraz, bo teraz to Piotruś nie, teraz to jest masakracja jakaś, kurde.
Teraz to jest, no. W ogóle jak y, ja zaczynałem chodzić, to nikt nie chodził po parkach. Dopiero nas trzech, y, Wojtek i Salwo, zaczęliśmy po parkach i dopiero zobaczyli ludzie, że, że można. Ale wtedy to się znajdywało od groma. I euro, i srebra, i, i złoto było, wszystko było, nie?
No.
Star, stare monety, srebrne, miedziane. Jezus Maria.
Yes, Heineken is good. Lany Heineken is good.
Dla mnie najlepsze.
Dobra, kochaniutcy, nie będę wam już więcej marudził. Dziękuję wam wszystkim tym, którzy do nas tutaj weszli na chwilę.
No
E, życzę wam bardzo przyjemnej, spokojnej nocy i miłych snów. Trzymajcie się. Przyjemnej niedzieli fantastycznej. Ci, którzy idą kopać, niech znajdują, kurczę, jak najpiękniejsze.
i stosunkowo udanej nocy.
Tak, ci, co mogą, stosunkowo udanej nocy. <laughs> Na razie, trzymajcie się.
Cześć. Cześć.